Dawno mnie tutaj nie było. Witam was w kolejnym odcinku z Sąsiedzi z Piekła Rodem. Ostatnio ukończyliśmy ostatni odcinek czwartego sezonu i odblokował nam się ostatni. Zanim wkroczymy do nowego sezonu, chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, jak i wbili na mój odcinek z mojej nowej serii o Minecraft. Bez przedłużania możemy zacząć pierwszy odcinek nowego sezonu, jednak czwarty, czyli to będzie bujacz w obłokach. Następnym przystankiem na drodze naszej wycieczki jest Taj Mahal. Mamuszka nie może się oprzeć urokowi indyjskiego bazaru i wyrusza na zakupy. Sąsiad korzysta w tym czasie z lokalnych atrakcji turystycznych i znów daje upust swojej nienawiści do słoni Woody'ego. Woody wkracza do akcji. Okej, czyli że mamuszki nie będzie, bo poszła na zakupy. Mogę się schować. Ale ja to dawno nie grałem. Gdzie on jest? A, na balonie. A, ktoś tu się kąpie. Ciekawe. Aż 6 tutaj jest tych. Szybciej, szybciej, szybciej. On tu idzie. Jednak są 4 tylko. Nie, 5 jest. A on tu jest. Dobra. Gąbka. To możemy... Tutaj? Tutaj? Nie. Tutaj? O, zabrałem poduszkę pierniczkę nawet. A poduszka pierniczka pewnie tu nie. To nie. To nie. O, łopata. Nie wiem, czy zrobi trochę łopata. Dobra. No, a że dobrze jest, dobrze jest. A podejrzewam, że jak ona wyjdzie, to mnie też rozwali. O, tu jakieś kabelki mogę. Zobaczmy, co to za kabelki? Bardzo fajne kabelki.
A, będzie musiał się trochę zająć tym. A my idziemy tutaj. Nie pamiętam, czy on tu robił. Ale możemy to włożyć tu. To nie, tu. Tutaj nie. Tutaj nie. Tutaj nic. Okej, jeszcze tutaj. Statua sąsiada. Przechodzimy go prądem, zabierzemy szczura. Dobra, robimy speedrun. Dopiero 3 minuty tego. Tutaj? Nie. Tutaj nie. To nie. Okej. Szczur może być... Nie mam pojęcia, gdzie jest szczur. A, przepiłował sobie ten. Damy tu. Trochę damy... A jeszcze Gehabie możemy zabrać. Okej. Dobra. Mamy węża. No zostaniemy teraz pobici, niestety. Speedrun robimy, widzowie. Speedrun, speedrun. Moc tutaj, siaka. <laughs> Jeszcze trzeba nadrabiamy. A gdzie szkoła? Może to szkoła pachnie gąbką i toaletą. Ja tam nie wiem. Nie mam pojęcia, co z gąbką. Może gąbka tu?
Dobra, już widzę tą linię bezpieczeństwa i już wiem, co będzie ostatnie. Ostatnim żartem. Tylko musimy tam dojść na początku. Linię bezpieczeństwa. Nie? A myślałem, że mam już rozwiązanie. Nie działa. Nie wiem, co zrobić. A i ważne, że mamy wszystkie banki. To znaczy nie wszystkie, ale wszystkie potrzebne do ukończenia poziomu. Popiół i zamęt. Rodzinka z piekła rodem znów wyrusza do akcji. Mamuszka nie może się oderwać od azbestowych pieluch sprzedawanych na tutejszym bazarze. Sąsiad także znalazł sobie nowe rozrywki, jak przejażdżka na Świątej Krakowie czy spacer po żadnych węglach. To wymarzona sytuacja dla Woody'ego. Ruszamy. I od razu mamy skrzyżować. Dobrze. Okej, coś tu zrobiliśmy. Nie wiem co, chyba przecięli. Prawie wszedłem, kiedy... Dobra, tu nic nie ma. Zobaczmy, co tu jest.
Okej, benzyny dolaliśmy do dziury. Tu nie, tu nie. Będziemy wszystko klikać na wszystko. To? A musimy rozpalić węgle. Jeszcze tu? A, tu ten. Mamy rozżarzone węgle i jeszcze... Jakby tak... Nie dało się tego uniknąć. No i dobra, to jest dopiero pierwsza śmierć. Tu przetniemy. Możemy tu dać na świętą krowę? Nie. Możemy dać benzynę? Możemy dać to? Się zapalił i jeszcze wpadł do ognia. Ciężko jest tu opechować, jak oni idą w tej wepte.
5 minutes later.
Okej, w życiu bym się tego nie domyślił. Otóż trzeba tu nagrzać węgle. Już tu nagrzejemy. I zabrać nagrzane węgle do majtek. Taki pójść tu i zebrać kwiatki z scyzorykiem. W życiu bym się tego nie domyślił. Następnie, jak już ta pójdzie do przebiegalni, idziemy i dajemy kwiatki świętej krowie.
Ona tam wysycha. My mamy tutaj. Ja również tutaj. Teraz idziemy tu. Tu idziemy i czekamy. Gdy sąsiad ukończy cały cykl i tutaj wróci. Zdejmie klapki. Wkładamy go rozżarzone węgle do jego klapków. I to już wszystko. Bym się w życiu nie domyślił tego. Dobrze, że istnieje takie coś jak YouTube. Nie przejmuj się, sąsiad, ja tu tylko tańczę. Z niewiadomych powodów. Okej. Ostatni poziom na dziś. Oświęcenie. Sąsiadowi nie udało się jeszcze zyskać przychylności Olgi, a troskliwa opieka mamuśki zaczyna mu wrażliwie doskwierać. Niestety cała złość sąsiad przelewa na Bogu ducha, winnego słonia. Ale biedne zwierzę ma tajemniczego obrońcę, który już planuje zemstę. Lecimy. Nie wiem, czy zdążę. Zdążę. A nie zdążyłem za nim. Super. Jak widzę, nowa architektura tu powstała. Idealnie wyszedłem.
Okej. Tu nie. Tu nie, tu nie, tu nie. Tutaj. Kombinarki. Nic z tego. Okej, on wraca tu na leżak. O, jeszcze kolcozwierza mam. To nie, to nie. Kolczozwierz, okej. Co tu możemy zarobić? Tu jeszcze możemy... O! On tu idzie, dobra, to my pójdziemy sobie w inne miejsce. Jeszcze kolczozwierza mu damy tu. Co to jest w ogóle? A, kij do krykieta, który mogłem normalnie podnieść. Ciekawe. Nie, nie, nie. Nic z tego. <laughs> Kij do krykieta. Dobra, coś jeszcze się da z lampą zarobić. To ho, ho, na pewno. No jeszcze z basenem.
Huha to może być klucz francuski. Jeszcze weźmiemy klucz zwierza. Żeby sąsiad nie miał za łatwo. Może... A, melonowa katapulta, to może to tu. Okej. Jeszcze klucz zwierza, żeby podskoczył. Huha to pewnie tu. O! A! Z basenu całe ten powietrze wyciekło. Ciekawe. No pójdź spać. Idealnie. Oberwie mi się niestety drugi raz, ale chyba większość mam zrobioną już. Jeszcze z ośmiornicą. Tutaj nie, tutaj już dałem klucz zwierza. Stój! Jednak tutaj. No właściwie już nie ma żadnych przedmiotów, więc chyba oglądamy Sąsiad TV. Sąsiad TV się zawiesił. Potrójny prank. Nieźle. A, no i ta ośmiornica, no i będzie git. Nie, bo już daliśmy tam kolcze zwierza. Więc... No i dobra, oglądamy. Sąsiad TV znowu się zawiesił.
Zobaczmy, czy się zaliczy. Nie. Zaliczył się? Zaliczył się, wygraliśmy. Dziękuję za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Sąsiedzi z piekła chodem. No i co mogę więcej powiedzieć? No pa.